Cześć, z tej strony zespół projektu Organized Mind, realizowanego w ramach Olimpiady Zwolnieni z Teorii. Nasza grupa, Pola, Paulina oraz Natalia, wytrwale realizowała projekt aż do jego końca. W tym filmiku opowiem Wam o naszej działalności oraz osiągnięcia, które udało nam się zdobyć.
Na tematykę naszego projektu wpadłyśmy dosyć spontanicznie, obserwując nasze otoczenie. Zwróciłyśmy uwagę, że nasi beneficjenci nie potrafią się skutecznie uczyć i zajmuje im to zbyt wiele czasu.
Projekt Organized Mind realizowany jest w celu pomocy młodzieży borykającej się z problemem braku skutecznej nauki, tworzenia efektywnych notatek oraz organizowania swojego czasu. Pragniemy również zmotywować ich do uczenia się we własnym zakresie oraz poszerzania swojej wiedzy.
Projekt zrealizowałyśmy za pomocą takich mediów jak Facebook, Instagram oraz TikTok, w których umieszczałyśmy różnorodne informacje o charakterze edukacyjno-motywacyjnym. Na naszym Instagramie zebrałyśmy aż cztery tysiące obserwujących, a na TikToku trzynaście tysięcy obserwujących, za co serdecznie chcemy Wam podziękować. Artykuły o nas zostały umieszczone w dwóch gazetach oraz na stronie internetowej naszej szkoły, a także wywiad został nagrany w Radiu Afera oraz na ich Instagramie został umieszczony artykuł o nas.
Przez dwa miesiące prowadziłyśmy dysk z darmowymi notatkami. Były one między innymi z języka polskiego, angielskiego, biologii, geografii i tym podobne. Co tydzień na naszym Instagramie pojawiało się pytanie, z jakiego zakresu wiedzy mamy stworzyć następną notatkę. Link do naszego dysku jest dostępny na naszych mediach społecznościowych, a kliknięto w niego aż osiemnaście tysięcy razy. Jesteśmy z tego niezmiernie dumne, gdyż utwierdziło to nas w fakcie, iż nasza praca nie poszła na marne, a beneficjenci korzystali z naszych notatek zapewne nie raz.
W ramach rozpowszechnienia naszego projektu postanowiłyśmy zawiesić w pełni sponsorowane plakaty promujące nasz projekt. Udało nam się zawiesić aż w trzydziestu poznańskich szkołach.
Oprócz tego przeprowadziłyśmy także warsztaty w naszej szkole w Zespole Szkół Ekonomicznych imienia Stanisława Staszica w Poznaniu, podczas których uczniowie zostali wstępnie wprowadzeni w tematykę naszego projektu, poprzez poznanie, jakim typem ucznia są i wstępnym dopasowanie pod siebie swoich naukowych potrzeb. Oprócz warsztatów stacjonarnych przeprowadziłyśmy także warsztat online, który opowiadał o naszym projekcie w pigułce i przedstawiłyśmy na nim dużo ciekawych informacji związanych z naszym projektem.
Na początku i na końcu projektu udostępniłyśmy ankietę, w której sprawdzałyśmy poziom wiedzy beneficjentów z zakresu samokształcenia się. Dzięki realizacji naszego projektu prawie dwadzieścia procent więcej ankietowanych zdeklarowało, że zaczęło sobie organizować czas. Natomiast jeżeli chodzi o motywację do pracy, jest troszeczkę inaczej, gdyż pięćdziesiąt procent zaznaczyło odpowiedź, że ma taki problem, ale teraz już zmniejszyło się do dwudziestu procent.
Chcemy wszystkim bardzo podziękować za wspieranie nas oraz za aktywny udział w naszym projekcie. Gdyby nie Wy, nie byłybyśmy w miejscu, w którym teraz jesteśmy. Chciałybyśmy również podziękować naszym partnerom oraz sponsorom za okazanie wsparcia i zaufania. Dziękujemy.